Siema, to ja Koksik. Dzisiaj wam pokażę przydatne komendy do zwiększenia FPS-ów. Pierwszym krokiem jest pisanie w konsoli FPS podłoga max daną liczbę. Na przykład ja wpiszę 999, tak? Dobrze. I ja jeszcze drugim krokiem jest napisanie w konsoli FPS podłoga modem, no daną liczbę. Ja wpiszę 3 dziewiątki i na końcu developer 1. Jak widzicie, tutaj się trochę powiększyło, ale ja aktualnie mam 500-600 FPS-ów. I tyle. Subskrybujcie, dodawajcie komentarze, łapki w górę, łapki w dół i to są przydatne komendy. Na przykład jak chcecie mieć więcej FPS-ów i mniejszy ping. Dobra, a teraz będzie raty do ustawienia i jak najlepszy interp. Jak lubicie Deagle, pistolet Deagle, to wpisujcie takie coś. Interp ma być taki 0.02. Ustawić sobie taki, proszę. Ja na przykład lubię bardzo Deagle. Dobra. I takie coś. 2500. I to wszystko. Ja kończę. Jest godzina 21:21. Tutaj widzicie, tu 21:21. Dobra, ja kończę. Dobra.